Na Białołęce przy ulicy Skierdowskiej trwają prace przy Centrum Samotnych Matek z Dziećmi. 4 budynki zostały przed zimą doprowadzone do stanu zamkniętego. Teraz na zewnątrz powstają elewacje i dojazdy. W środku każdego z pawilonów projekt przewiduje po 8 pomieszczeń sypialnych z łazienkami. Ponadto wspólną kuchnię, jadalnię, pralnię, suszarnię, pokój ogólny i pokój odwiedzin. Całość zostanie oddana Warszawskiemu Centrum Pomocy Rodzinie w maju przyszłego roku. 23 grudnia łyżwy na Żoliborzu były bardzo potrzebne. Przy Potockiej na terenie RKS Marymont otwarto lodowisko. Na takie miejsce mieszkańcy dzielnicy czekali od lat. Zainstalowane urządzenia techniczne pozwalają na utrzymanie tafli lodowej nawet przy temperaturze plus 10 stopni Celsjusza. Podczas otwarcia nie zabrakło konkursów i zabaw. Lodowisko będzie czynne codziennie od 9 do 22. Można było przy okazji zobaczyć, co to znaczy kręcić się na lodzie.
Ty mniej więcej raz na tydzień.
W Centrum Łowicka w ramach odbywającej się w każdy piątek śmietanki łowickiej próba koncertu promującego płytę Amok, będącej zapisem jednego z wieczorów w centrum.
Gdybyś był mężczyzną silnym, może mógłbyś nawet pobić, lecz ty tylko tupiesz nogą.
Katarzyna Dąbrowska, Agnieszka Judycka i Monika Węgiel przygotowały repertuar, w którym aż skrzy się od znakomitych autorów i kompozytorów.
Mych i zalet, kochaj mnie za to, że jestem, mogłoby mnie nie być wcale.
Budowę przychodni we Włochach rozpoczęto w 2009 roku. Trafiliśmy do niej tuż przed otwarciem. Trwa meblowanie i ustawianie sprzętu. Znajdą się tu poradnie ginekologiczna, dermatologiczna, gastroenterologii, kardiologii, okulistyki, stomatologii, chirurgii stomatologicznej, leczenia uzależnień, zdrowia psychicznego, chirurgii ogólnej, chirurgii naczyniowej, ortopedii i chirurgii urazowej.
Budynek został w całości sfinansowany z budżetu dzielnicy Włochy. Otwarcie planowane jest na przełomie lutego i marca. W Wesołej odbyły się mazowieckie eliminacje do 18. już Ogólnopolskiego Festiwalu Kolęd i Pastorałek. Chór kameralny Alla Polaka z Warszawy zajął drugie miejsce w kategorii chóry. Przy dźwiękach kolędy życzymy dobrego nowego roku.
www.um.warszawa.pl.